27 wsi na terenie powiatu jaworskiego wymaga scalenia gruntów. Na dzisiejszym spotkaniu pan Krzysztof Goleniowski, dyrektor Dolnośląskiego Biura Geodezji i Terenów Rolnych we Wrocławiu, przedstawił koncepcję scalenia i zasady jego funkcjonowania. To bardzo ważne, żebyśmy pamiętali, że scalenie gruntów to nie tylko polepszenie gospodarowania gruntami rolnymi, ale również możliwość wydzielenia gruntów pod różne miejsca użyteczności publicznej. Mogą to być parkingi, mogą to być place zabaw czy też boiska. Bardzo się cieszę, że na dzisiejszym spotkaniu byli przedstawiciele prawie wszystkich gmin z terenu naszego powiatu. Teraz liczę już na kolejne spotkania w konkretnych miejscowościach owocujące nowymi wnioskami o scalenia gruntów.
Scalenia gruntów są procesem administracyjnym, który pozwala na poprawę przestrzennej organizacji gospodarstw rolnych, umożliwiają zaprojektowanie nowego układu pól poszczególnym rolnikom. Również w ramach procedury scaleniowej realizuje się zagospodarowanie poscaleniowe, które polega na urządzeniu dróg związanych z dojazdami do poszczególnych nieruchomości rolników oraz uczestniczą i nadzorują realizację wszystkich prac za pośrednictwem odpowiednich swoich przedstawicieli w ramach procedury administracyjnej, czyli w ramach Rady Uczestników Scalenia oraz komisji pełniącej funkcje doradcze powołanej przez starostę. Przede wszystkim istotne jest to, że dzisiaj cała wieś jest objęta bezpośrednim pomiarem geodezyjnym. Wszystkie granice są pomierzone, nie tylko działek rolnych, ale również działek zabudowanych. W ramach procedury scaleniowej możemy tutaj dokonać regulacji granic siedliskowych, czyli takich regulacji pomiędzy sąsiadami. Mieszkańcy również mają zaktualizowane księgi wieczyste zgodne z ewidencją gruntów po scaleniu i to jest również niewątpliwy aspekt połączenia i pogodzenia jakości tych dwóch dokumentów, ksiąg wieczystych z ewidencją gruntów.
Mariusz Foryś, wójt gminy Mściwojów. We Mściwojowie ze scalaniem zmierzamy się już od blisko 15 lat. Pierwsza wieś, która była modernizowana w ramach scalania, to był Mściwojów. Myślę, że każdy w powiecie jaworskim zna tą miejscowość i chyba dobrze się kojarzy jako taki dobry model scalania. Teraz realizujemy miejscowości Luboradz i Niedaszów.
W Niedaszowie decyzja scaleniowa została wydana w zeszłym roku. Budujemy już pierwsze drogi jako element tych działań poscaleniowych. Myślę, że większość mieszkańców jest zadowolona z tego działania. Co prawda wójtowi czasami obrywa się za to, że buduje drogi w polach, ale to jest ta wisienka na torcie za to, że rolnicy w danej miejscowości i mieszkańcy tej miejscowości zdecydowali się na scalanie. Na pewno jest to dobre działanie dla mieszkańców wsi i myślę, że wszyscy, włącznie z wójtem, są z tego zadowoleni.